Witajcie! Zapraszam Was dzisiaj na kolejną moją inspirację dla Craft Passion. Tym razem stworzymy sobie kartkę świąteczną na Boże Narodzenie w takim formacie DL i chciałabym, żeby to była pozioma karteczka, która będzie nam się tak do góry otwierała. I chciałabym też, żeby ta karteczka nasza miała kolorystykę właśnie taką bardzo jasną, bardzo naturalne kolory, czyli ja wybrałam sobie akurat złoto, brąz, taki jasny arkusz i zieleń. Zielone będą nasze gałązki i zrobimy sobie właśnie takie jasne papierowe kwiaty zimowe. Jeśli chodzi o papiery, które sobie przygotowałam konkretnie, to mamy arkusz Romantic Day z kolekcji Romantic Day and Gold, Romantic Day 02 i będę używała zarówno tej strony w paseczki, jak i tej drugiej strony w nuty będę chciała dzisiaj użyć. Kolejny arkusik to jest kolekcja Cozy Cottage and Gold, arkusz 03, taki w deseczki, jeden z moich ulubionych arkuszy. I jeszcze mamy arkusik też z kolekcji Romantic Day and Gold, to jest arkusz 02, ten złocony i to jest właśnie w takie piękne wzory. Także to jeśli chodzi o papiery. Natomiast jeśli chodzi o wykrojniki, to przygotowałam sobie, tak jak już wspomniałam, będziemy robić kwiaty papierowe, więc przygotowałam sobie wykrojnik poizecji. Do formowania kwiatów mam też przygotowaną taką gąbeczkę i kulki. I jeśli chodzi o środeczki do kwiatów, to będę używała takich oto kuleczek styropianowych. A jeszcze zapomniałam sobie wyciągnąć, chciałam sobie wyciągnąć wykrojnik środeczki do kwiatów, bo też będę chciała środeczki zrobić. Także mamy wykrojnik środeczki do kwiatów, to jeśli chodzi o kwiaty. Mam naszą zimową przepiękną serwetkę ze śnieżynkami. To będzie jakby główny element naszej kartki. Mam świąteczne gałązki, jak widzicie, część już tutaj mam wycięty z zielonego papieru, ale będę wycinać też pozostałe, ten ostrokrzew i gałązkę jemioły. I mam tutaj wykrojnik banerków, bo chciałabym może zobaczyć, jak mi się wkomponuje taki napis Wesołych Świąt, umieścić też na mojej kartce. Więc to jeśli chodzi o wykrojniki. Jeśli chodzi o dodatki, to nie mam ich tym razem dużo. O środeczkach do kwiatków już mówiłam. Tutaj mam też kawałek białego sznurka przygotowany, bo tak jak już wspominałam, bym chciała, żeby w takich naturalnych kolorach ta kartka została zachowana. Do postarzania papieru mam tusz Distress Oxide i tutaj też Distress Oxide taki w zielonym odcieniu.
I kartka moja będzie z takim piernikowym domkiem, z taką tekturką w centralnym punkcie. I też w razie czego wyciągnęłam sobie takie cekiny, jeśli już będę używać to, a jak się mienią, albo złotych, albo tych tutaj takich białych. Zobaczymy jeszcze. I to jeśli chodzi o rzeczy, które będą nam potrzebne do dzisiejszej pracy, to wszystko. Zabieram się teraz za wycinanie wszystkich elementów, za przygotowanie sobie papieru do oklejenia naszej bazy i za chwilę zabieramy się do wspólnej pracy.
Wszystko już.
Sobie przygotowałam. Tutaj mam wycięte elementy do oklejenia naszej bazy, czyli na początek będzie ta złota warstwa, potem brązowa, a na koniec ta z nutkami. Z poszczególnych wykrojników wycięłam sobie takie elementy. Tutaj mamy banerki, dwa złote w razie czego i jeden właśnie z tym napisem, o którym wspominałam. To już sobie odłożymy tutaj. Następnie mamy cały zestaw listków, te zielone, które już były na początku wycięte. Tutaj mam w tym jasnym papierze, właśnie w tym, który z drugiej strony ma nutki, mam wycięte listki ostrokrzewu. Będę je troszkę tuszować tym zielonym tuszem oxidem. I tutaj mam w brązowym papierze wycięte gałązki jemioły. Z wykrojnika naszej serwetki świątecznej mam w tym złotym, złoconym papierze właśnie wyciętą jakby podstawową serwetkę. Potem warstwę sobie wycięłam, jakby odrysowując środek tej serwetki, wycięłam sobie warstwę w brązowym papierze i tym wykrojnikiem tutaj owalnym, który wycina tylko ten owalny kształt, wycięłam sobie właśnie w tym jasnym papierze w paseczki też jedną warstwę. Tutaj mam nasze kwiatuszki i mam tak po dwa większe płatki i jeden mniejszy. I mam dwa rozmiary kwiatków. Chcę zrobić jeden większy, jeden mniejszy kwiatek. I ten większy jest z dwóch tych największych i jednego środkowego płatka, a ten mniejszy z dwóch środkowych i jednego najmniejszego płatka. Także też to sobie już odłożymy. No i środeczki do kwiatków wycięłam sobie z tego kształtu tutaj, czyli nie z tego serduszkowego, tylko takie bardziej podłużne pręciki i wycięłam sobie dwa środkowe i dwa te najmniejsze. Także też sobie odłożę. Nie wiem, czy wszystkie zużyję, ale sobie wycięłam troszkę więcej. Także to jeśli chodzi o wykrojniki. I co? Zabieramy się do pracy. Najpierw może zanim zacznę jeszcze oklejać bazę, to myślałam, żebyśmy sobie razem przygotowali te kwiatuszki, uformowali i skleili. Oczywiście przyda nam się klej na gorąco, o tym zapomniałam powiedzieć na początku. Klej Magic nam się przyda i taśma dystansowa nam będzie potrzebna. No i zabieramy się za nasze kwiatuszki. Bardzo, bardzo prosto bym chciała je zrobić, bez jakichś wielkich kombinacji. Myślę, że tą większą kulkę użyję, bo nie chcę, żeby te kwiatki były jakoś bardzo mocno powyginane. One nie mają być jakoś bardzo wystające, raczej bardziej płaskie. Więc ta duża kulka nam trochę kształtu nada.
Ale tak aż bardzo mocno nie wygnie tych płatków. Także mam nadzieję, że efekt będzie taki, jak myślę, jak sobie to wyobrażam. O, widzicie, delikatnie i tutaj tylko na środku. Widzicie? Kształt jest bardzo delikatnie, tylko podniesione są te płatki. One nie są jakoś mocno wywinięte i o to mi właśnie chodzi, żeby nie były jakieś bardzo wypukłe te kwiatki po sklejeniu. Tak. I odwracamy. I to będzie nasz prawie gotowy jeden kwiatek. Jak widzicie, nie są jakoś bardzo pracochłonne te kwiatuszki. Tutaj mniejszą kulką trochę wcisnę do środka. O, i to będzie jeden kwiatek. Zaraz będziemy go sklejać. I tutaj drugi. To już zrobię, tutaj przygotuję te płatki, zaraz do Was wrócę. Dobrze, mamy już uformowane nasze płatki. Klej chyba się już nagrzał. Będziemy sobie sklejać. I teraz tak, zaczniemy od dużego. Drugi duży. I teraz ja bym nie chciała ich tak całkiem tak jakby na krzyż ustawić, tylko delikatnie przesunięte, żeby były. Żeby prawie że nachodziły na siebie. O, widzicie? Z delikatnym przesunięciem. Dopiero ten mniejszy płatek będę wtedy chciała tak ułożyć pomiędzy płatkami. Dobra, smarujemy sobie klejem dookoła dziurki. Nie za dużo. I kulka nam się teraz przyda. Może ta większa. O, i teraz jeszcze ten mniejszy płatek. Się kulają tutaj te kulki mi do formowania kwiatków po biurku. O, i widzicie, te już układam tutaj jakby w tych przestrzeniach między płatkami. I też nie podnosimy za bardzo tego kwiatka do góry, żeby on nie był jakoś bardzo, bardzo mocno wypukły. Tak, i teraz wezmę sobie środeczek i go po prostu wkleję. On się nam fajnie uformuje, jak już będzie przyciśnięty tą kulką metalową. Staramy się ułożyć tym środkiem nad dziurką.
I tam do środka go wcisnąć. O. Można potem sobie delikatnie te płatki podnieść, ale to za chwilę, bo teraz będziemy wklejać naszą kulkę. I ja tę kulkę, ona jest jak widzicie taka perłowo-biała, ale ja bym chciała ją delikatnie mimo wszystko potraktować zielonym tuszem. Nie wiem, czy na gąbce jest jeszcze trochę. Nie, będę musiała. Dobrze. Widzicie, bardzo, bardzo delikatnie, żeby przebijało ten perłowy kolor. Chodzi tylko o akcent. Ten sam odcień zieleni będą miały potem te listki tutaj ostrokrzewu, także będzie się nam to fajnie łączyć kolorystycznie. Dobrze, gąbeczkę już na razie odłożymy. No i teraz kuleczkę delikatnie klejem i w sam środek przyklejamy sobie. No i teraz te pręciki delikatnie możecie sobie podnieść. O. I tak się prezentuje nasz kwiatuszek. Bardzo prosty papierowy kwiatek. No i to samo zrobię sobie teraz z tym mniejszym i wtedy już przejdziemy do układania całej kompozycji, także już teraz naprawdę <laughs> słyszymy się na końcu filmu.
Tak się prezentuje nasza kartka. Jak widzicie, gwiazdki tutaj się fajnie błyszczą w świetle. Kompozycja, tak sobie myślę, że mogłam troszkę mniejsze jednak te kwiatuszki zrobić, na przykład dwa takie mniejsze albo jeden całkiem taki mały z tego najmniejszego płatka, a jeden średni. Ale ostatecznie jakoś się te kwiaty tu zmieściły, chociaż nie było łatwo, bo całą kompozycję z listków, którą sobie stworzyłam, przykryłam sobie <laughs> potem tymi dużymi kwiatami. Ale jak widzieliście, dołożyłam troszkę, potem jeszcze bardziej rozbudowałam tą listkową kompozycję i ostatecznie fajnie się zrobił taki tutaj tak jakby półokrąg, na którym jest ten domek tak jakby położony. Także myślę, że fajnie ostatecznie to wyszło. Ja jestem zadowolona z efektu. Mam nadzieję, że filmik się Wam przyda, że tutorial na kwiatki też się Wam przyda. I co, ja się z Wami żegnam. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa!